E. Rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Adam Michalkiewicz.
Dzień dobry, a w studiu członek zarządu Autostrady Wielkopolskiej Marcin Szczepański.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Na autostradzie trwa rozbudowa między węzłami Poznań-Krzesiny i Poznań Wschód. Rozbudowywany jest trzeci pas ruchu. Od soboty duże zmiany. Zamknięty będzie węzeł Poznań Wschód, dokładnie wjazd z trasy S pięć od strony Gniezna Bydgoszczy na autostrada dwa. Zamknięcie tego wjazdu jest konieczne, nie ma innej możliwości.
<laughs> Tak, to jest jeden z elementów e, naszych rutynowych prac utrzymaniowych na autostradzie. E, Węzeł Wschód został oddany do użytkowania w dwa tysiące dwunastym roku, tuż przed Euro dwa tysiące dwanaście, czyli dzisiaj, krótko licząc, ma trzynaście lat. E, Po trzynastu latach wymagana jest już wymiana tej warstwy ścieralnej, wierzchniej warstwy, po której się samochody poruszają.
Czyli nawet gdyby nie było tej rozbudowy do trzeciego pasa, to i tak te prace trzeba byłoby przeprowadzić.
Tak, tak. To, to porównam to chociażby do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w którym węzeł Poznań Zachód był zamykany i dokładnie te same roboty były wykonywane.
Dwa tygodnie utrudnień.
Dwa tygodnie utrudnień w tym jednym kierunku, czyli po trzydziestego pierwszego maja będziemy przywracać ruch w zmienionej już organizacji ruchu.
Samochody jadące od strony Gniezna, Bydgoszczy trasą S pięć w kierunku autostrady, którędy mają jechać?
Jest wytyczony objazd uzgodniony z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych Autostrad miastem Poznań przez drogę dziewięćdziesiąt dwa w kierunku do Ronda Śródka, Rondo Rataje i powrót na autostradę przez węzeł Poznań-Krzesiny.
Dużo tych samochodów zwykle wjeżdża z trasy S pięć na autostrada dwa, to jest sporo aut?
To sporo, to oczywiście, że sporo, nie, nie mam dokładnych danych.
W tysiącach.
W tysiąc, oczywiście, że w tysiącach dziennie, tak.
I ten ruch cały pójdzie do Poznania.
Ten ruch cały będzie tymczasowo poprowadzony przez ten objazd, o którym powiedziałem.
Nie ma innej możliwości, żeby to wytyczyć nie przez miasto, a innymi drogami, może dalszymi.
Nie, jest to, jest to droga krajowa, droga dziewięćdziesiąt dwa, która jest przystosowana do tego, żeby przejąć ten ruch.
Na autostradę kierowcy będą wjeżdżać na węźle Krzesiny.
Poznań-Krzesiny, tak.
I to jest także ten węzeł, czyli i Rondo Rataje, i Rondo Śródka, i węzeł Krzesiny, to będą te miejsca przez dwa tygodnie od soboty, gdzie należy spodziewać się dużych korków, dużych utrudnień?
Należy się spodziewać zwiększonego ruchu, tak.
Jeśli chodzi o pracę teraz na węźle Poznań Wschód, państwo mm, będziecie tam wymieniać nawierzchnię. A co z tą drugą częścią węzła, czyli z wjazdem z autostrady na S pięć do Gniezna, czyli czy tam będzie można wjechać jadąc autostradę w kierunku Gniezna?
Dzisiaj tak, dzisiaj tak, to znaczy ten, podzieliliśmy remont tego węzła na, na dwie części. Pierwsza właśnie nastąpi w najbliższą sobotę. Będzie remontowana strona północna, czyli wjazd z drogi S pięć na autostradę, natomiast druga część węzła, zjazd z autostrady w kierunku na drogę S pięć Bydgoszcz-Gdańsk, Według naszych planów dzisiejszych będzie remontowany w pierwszych dwóch tygodniach sierpnia.
Czyli w sierpniu będzie zamknięty wjazd z autostrady na S pięć i objazdy wtedy będą...
Dokładnie tak samo wytyczone jak w tym kierunku, czyli zjazd na węźle Poznań-Krzesiny.
Na jakim etapie jest w tej chwili rozbudowa autostrady między węzłami Krzesiny i Poznań Wschód?
Rozbudowa idzie zgodnie z planem. Rozpoczęliśmy w tym roku siedemnastego marca tę kontynuację prac po zeszłym roku.
Po przerwie zimowej, bo zimą prace były zawieszone, ograniczone.
Po przerwie. Tak. No, były, nie były zawieszone, ponieważ dwa obiekty, tak, dwa obiekty mostowe, które mieliśmy do rozbudowy, ich pogoda pozwalała na, na prowadzenie zasadniczych prac, dlatego udało nam się je wykonać.
Ograniczone, lepsze słowo.
Dzisiaj już mamy pozwolenie na użytkowanie dla tych obiektów, które wykonaliśmy. E, więc to, to nie jest tak, że nic nie robiliśmy w zimie, natomiast siedemnastego marca powróciliśmy do zasadniczych prac, jesteśmy w około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu procent zaawansowani, także można powiedzieć, że prace przebiegają zgodnie z planem. E, w kolejnym tygodniu, to jest dwudziestego czwartego maja, będziemy zmieniali organizację ruchu również na odcinku pomiędzy węzłem Poznań-Krzesiny a mopami Tulce i Krzyżowniki. Na już dobudowanym trzecim pasie dzisiaj będzie, czyli na jezdni, która ma czternaście metrów, będą zorganizowane cztery pasy ruchu, po dwa w każdym kierunku.
Czyli na jednej jezdni w dwóch kierunkach będą jeździć samochody.
Tak, tak.
Jeśli chodzi o to, jak sobie radzą kierowcy w czasie tego objazdu, bo cały czas są dwa pasy, ale te pasy są węższe niż zwykle, nie ma też pasa awaryjnego, to jest problem dla kierowców?
Pas jeden jest węższy, to znaczy pas prawy, tym, którym poruszają się pojazdy cięższe, ma normalną, normatywną szerokość, natomiast ten pas lewy jest węższy, ograniczony ze względu na szerokość jezdni. Fakt, nie ma pasa awaryjnego, natomiast przy regularnym ruchu nie, na, nie napotykamy się na jakieś duże utrudnienia.
A jeśli chodzi o sytuacje wypadkowe, kolizyjne, kiedy służby muszą dojechać, to jak kierowcy sobie wtedy radzą?
No tutaj to prawda, mieliśmy taki przykład, nie ma możliwości utworzenia klasycznego korytarza życia w takiej sytuacji. Opracowaliśmy, zmodyfikowaliśmy nasz plan działań ratunkowych, z którym zapoznały się wszystkie służby i dokładnie wiedzą, w którym momencie prowadzenia prac, w jaki sposób dojechać do ewentualnych zdarzeń.
A co ma robić taki kierowca, kiedy straż za nim jedzie, on nie ma gdzie zjechać, bo nie ma pasa awaryjnego, a jest korek?
To tutaj myślę, nie, nie mamy na to dobrej rady. Znaczy, no, jeżeli droga jest zablokowana, to niestety nie ma na to dobrej rady.
Czyli nie, nie da się po prostu zjechać i trzeba czekać, tak? Czyli trzeba czekać na reakcję służb, które odblokują tę trasę i strażacy przejadą. A strażacy mogą wtedy dojechać na miejsce takiego wypadku, kolizji innymi.
Jest jedyne wyjście. Mogą dojechać od drugiej strony, z przeciwnego kierunku ruchu, który jest płynny. Mogą również korzystać z terenu budowy. To, to, to nie jest tak, że my tam prowadzimy jakieś głębokie wykopy i nie można poruszać się przez teren budowy. Pojazdy uprzywilejowane mają taką możliwość.
Czyli strażacy, służby inne też o tym wiedzą, że są takie możliwości.
Tak.
Kierowcy przestrzegają ograniczeń prędkości na tym przebudowywanym odcinku?
Wie pan co, to jest to w zależności od pory dnia. W ciągu dnia nie napotykamy się z większymi utrudnieniami, jeżeli chodzi o to. To znaczy widzimy, że kierowcy zwalniają na tym odcinku, nie dokonujemy pomiarów, bo jakby my jako spółka nie mamy takich możliwości.
A prosicie państwo policję o pomoc, bo...
Tak, tak, jesteśmy w kontakcie z policją. W zeszłym roku mieliśmy takie, powiedzmy, natężenie zdarzeń kolizyjnych tuż przed robotami. Byliśmy w kontakcie z policją, policja zainterweniowała, wprowadziła dodatkowe patrole i ta sytuacja się zdecydowanie poprawiła.
A to jest tak, że ci kierowcy jednak nie przestrzegają tych przepisów i ci pracownicy, którzy tam pracują, no nie czują się bezpiecznie, bo był też wypadek śmiertelny, był, tak? Jeszcze w, na początku
Wypadek śmiertelny był, ale zupełnie niezwiązany z dokładną lokalizacją.
był korek i samochody się... Mhm.
Samochód najechał jeden na drugi w stojącym korku.
Tak.
Tak? To znaczy to nie, nie miało związku z pracownikami na budowie, a z organizacją ruchu.
A pracownicy czują się bezpiecznie na tej budowie, mając obok siebie te pędzące samochody?
Zrobiliśmy wszystko i ta organizacja ruchu jest tak przygotowana, żeby czuli się bezpiecznie. Ograniczyliśmy prędkość, mają strefę bezpieczeństwa, ponieważ siedem metrów jest wolnego od, od znaczy przestrzeni do prowadzenia prac od tego pasa wolnego na jednej jezdni, a w momencie, kiedy przekładamy ruch na sąsiednią jezdnię i są cztery pasy ruchu na jednej jezdni, to druga jest całkowicie wolna od ruchu, więc tam pracownicy są oddzieleni pasu, barierą w pasie rozdziału.
Zostało pewnie niecałe pół roku do zakończenia tych prac. Najtrudniejsza część, najbardziej uciążliwa już za kierowcami, czy jednak najgorsze przed nami?
To już o tym wcześniej kiedyś wspominałem. Najtrudniejsza część za nami, ponieważ dla nas logistycznie najtrudniejsze było wykonanie przebudowy w okolicach węzła Krzesiny, bo on jednak generuje dosyć duży ruch i z S jedenaście i w ciągu A dwa. Także to już zostało wykonane. Została nam tylko zmiana organizacji ruchu na węźle Krzesiny, to znaczy wykonanie oznakowania poziomego w nowej wersji, co będzie wykonywane w wakacje. Natomiast te pozostałe prace już jakby nie, nie będą powodowały innych utrudnień niż do tej pory.
Te mosty, które też są budowane, które były budowane, one są już dostosowane też do ciężkiego wojskowego sprzętu?
Tak, tak. To jest, to są obiekty mostowe, które były budowane w latach dwa tysiące, powiedzmy oddane do użytkowania w dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, więc już wtedy te same normy obowiązywały, więc dzisiaj nośność jest na odpowiednim poziomie.
Czy ten odcinek był trudniejszy do rozbudowy niż ten odcinek wcześniejszy między Krzesinami, Luboniem, Komornikami?
Był inny, czy trudniejszy? Inny z tego powodu, że rozbudowaliśmy autostradę na zewnątrz, było dużo więcej, jest nadal dużo więcej do wykonania robót ziemnych i przechodzimy przez tak zwaną Dolinę Michałówki, gdzie, gdzie są wysokie sześcio-siedmiometrowe nasypy i to powoduje jakby dużo, potrzebę dużo większej ilości czasu na, na wykonanie tych prac do doprowadzenia do, do robót konstrukcyjnych, czy do samej budowy konstrukcji nawierzchni. Ale zasadniczo się nie różnił od, od tego poprzedniego.
Jeśli chodzi o miejsce, jest jeszcze miejsce, będzie miejsce na czwarty pas, jeśli w przyszłości się okaże, że trzy pasy to za mało?
Nie.
To już jest maksimum, tak?
Nie, nie, projekt tego nie przewiduje. Obiekty mostowe e, są przygotowane do rozbudowy do trzeciego pasa ruchu, co właśnie wykonujemy.
Jaki jest ruch na tym odcinku autostrady?
Na tym, którym przebudowujemy dzisiaj, to jest około między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt tysięcy pojazdów na dobę.
I to jest większość samochodów, która jedzie autostradą w kierunku Warszawy, Świecka, czy jednak ten ruch w stronę Gniezna, w stronę Bydgoszczy też jest spory i kluczowy?
To się rozdziela na węźle Poznań Wschód, tak jak pan wspomniał. Myślę, że jakieś siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent pojazdów zjeżdża bądź wjeżdża z S pięć.
Czyli to będzie znaczące jednak też utrudnienie. Zwracam do utrudnienia tego, co w sobotę będzie, jeśli chodzi o, o, o te problemy korki.
Tak jest.
Pytanie o to, co jak już się przebudowa zakończy, czy tam będzie ograniczenie prędkości do stu dwudziestu kilometrów na godzinę?
Nie, dzisiaj projekt przewiduje normalną prędkość autostradową, czyli sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Szczerze mówiąc, naszym zdaniem, zdaniem spółki, powinniśmy tą prędkość ujednolicić na odcinku od węzła Poznań Zachód do węzła, do węzła Poznań Wschód, gdzie jest sto dwadzieścia, tak jest, do Krzesin jest sto dwadzieścia dzisiaj, od Poznań Zachód do Krzesin jest sto dwadzieścia.
A ujednolicić do stu dwudziestu, czy do, czyli do stu dwudziestu wszędzie, tak?
I prowadzimy rozmowy z Generalną Dyrekcją na ten temat i, i z policją. Nie potrafię jeszcze powiedzieć, jaki będzie rezultat, natomiast dzisiaj projekt przewiduje ograniczenie prędkości do stu czterdziestu.
To zmniejszenie prędkości na tym odcinku między od Krzesin w stronę zachodu, ono coś dało, poprawiło bezpieczeństwo?
Ono nie zostało wprowadzone w ostatnich latach, funkcjonuje już od bardzo dawna, nie potrafię dokładnie powiedzieć daty, ale to nie jest, nie było wprowadzone w momencie, kiedy rozbudowywaliśmy pa-, trzeci pas.
Tak, tak, nie, nie, nie łączymy tego, tak, nie łączymy tego, ale pytanie, czy to coś daje, czy to, to że jest nie sto czterdzieści, a sto dwadzieścia.
Nie łączymy tego kompletnie. Wie pan co, upłynniliśmy ruch w momencie, kiedy spółka zdecydowała się na zainwestowanie w odcinkowy pomiar prędkości pomiędzy, odcink- pomiędzy węzłami Komorniki i Krzesiny. I tutaj faktycznie zanotowaliśmy znaczne średnie obniżenie prędkości pojazdów i znacznie większą płynność ruchu.
I to się przełożyło też na liczbę kolizji, wypadków?
Przekłada się na skutki tych wypadków, to znaczy liczba kolizji jest zbliżona, ich jest kilka, kilka w, w ciągu roku, więc to nie jest jakaś dramatyczna ilość, natomiast skutki tych wypadków są zdecydowanie mniejsze.
To będzie odcinkowy pomiar prędkości też na tym teraz rozbudowywanym odcinku. Chcielibyście Państwo go tam zrobić?
Takiej decyzji jeszcze nie podjęliśmy. Myślę, że to jest kwestia analizy po uruchomieniu tego odcinka.
Ile wytrzyma ten rozbudowywany teraz odcinek, kiedy trzeba będzie tam znowu wymieniać warstwę ścieralną tą na wierzchu?
Ten, który, ten, który teraz robimy, myślę, że to jest kwestia następnych dwunastu lat, czyli przed, w okolicach roku trzydziestego piątego, trzydziestego szóstego będziemy przystępowali do, do kolejnego remontu.
Teraz, czyli między Krzesinami a wschodem, tak? Czyli nawet jeśli nie widać, tam będzie dziur, to co dwanaście lat powinno się tą warstwę ścieralną wymienić.
Zgodnie z zasadą lepiej zapobiegać niż leczyć, my ją stosujemy, więc tak wymieniamy w odpowiednim czasie po to, żeby nie prowadzić głębokich prac remontowych.
Kiedy koniec wszystkich utrudnień? Możemy podać datę, termin dokładny?
Czwarty kwartał tego roku. Konkretna data jest dzisiaj trudna do podania ze względu na to, że jednak warunki atmosferyczne mają znaczny wpływ na, na tempo prowadzonych prac, dlatego ten czwarty kwartał przed zimą.
Chociaż zimy u nas takie
Nie, nie, ja wiem, ale to chodzi o to, że my przed zimą zakładamy, że wszystkie te zasadnicze roboty zostaną ukończone i trzy pasy ruchu zostaną dane do użytkowania.
przed zimą, czyli przed grudniem?
Na pewno, tak.
Czyli przed świętami, na święta już będzie płynniej i sprawniej.
Tak, tak. Taki jest plan, taki jest plan.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Członek zarządu Autostrady Wielkopolskiej Marcin Szczepański był naszym porannym gościem.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dobrego dnia, do usłyszenia.
Poran.